Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem oczywiście themisterace, a przed wami w końcu odcinek, w końcu opening znaczka Króla Burzy, na który tak długo czekaliśmy. Słuchajcie, jeśli jeszcze nie pamiętacie, to właśnie ten boss, którego będziemy pokonywać tam z tyłu. Jeśli pokonaliście tego bossa do drugiego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku oraz oczywiście zanim to zrobiliście, przeszliście całą kampanię w Dolinie Samowitości, to generalnie mogliście zdobyć właśnie taki znaczek Króla Burzy. Po wykonaniu tego zadania trzeba było wypełnić formularz i od wypełnienia tego formularza osiem do dziesięciu tygodni trzeba było czekać na ten znaczek Króla Burzy, jednakże on się bardzo długo nie pojawiał. Ja dostawałem bardzo dużo pytań a propos, czy już dostałem ten znaczek burzy, jak on wygląda i tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj mija mniej więcej trzydziesty tydzień, trzydziesty, miało być od ośmiu do dziesięciu tygodni. I mamy ten znaczek Króla Burzy, w końcu możemy sobie zrobić opening, także mam go tutaj już przygotowanego. Myślę, że wy też nie mogliście się doczekać, także cóż, no przechodzimy do openingu w końcu. Mam nadzieję, że znaczek będzie naprawdę spoko. No i mam nadzieję, że wam też dojdzie na dniach, jeśli wykonaliście właśnie tamtę misję. Jeśli jeszcze się zastanawiacie, czy jest szansa go zdobyć, to nie ma go już szansy zdobyć, także przykro mi, kto się załapał, ten się załapał, a reszta po prostu może teraz popatrzeć, jak to wszystko wygląda, no i dać oczywiście znać w komentarzu, czy wam się podoba, czy nie. Przejdźmy już do openingu. Także słuchajcie, już jesteśmy tutaj z paczuszką na stole, za chwilę przejdziemy do otwierania. Z tego co wiem, to po prostu moi znajomi, którzy mieszkają mniej więcej w tej okolicy co ja, już dzisiaj dostali te paczki, ale ktoś, kto jest gdzieś oddalony, mieszka w innym województwie i tak dalej, i tak dalej, inna sortownia do niego należy, to jest szansa po prostu, że na dniach do was dojdą te paczki, także nie martwcie się. Ten liścik został nadany w Kalifornii, w Stanach Zjednoczonych, także bardzo daleko stąd, może dlatego też tyle do nas wędrował, ale słuchajcie, już będziemy otwierać ten znaczek. Ja tutaj go jeszcze nie otwierałem, także nie mam pojęcia, co się kryje w środku. Możecie sobie zobaczyć, <laughs> że, że było nie, nieruszane. Otwieramy. Pierwszy unboxing, powiedzmy, na tym kanale. No w sumie może nie pierwszy, ale pierwszy raz coś takiego pokazuję. <laughs> No i zobaczmy, co jest w środku. W środku jest tylko małe. <laughs> Dobra, wyciągam to. Co tutaj będzie? Oj, miałem nadzieję, że będzie jakiś liścik z podziękowaniem czy coś. Tamto idzie na bok. Jak widzicie, mamy tutaj przypinkę. Ładnie się świeci. Możecie zobaczyć. Jest dosyć mała. No i co? Tutaj mamy przypinki, tak? Epic Games logo z tyłu.
Proszę bardzo. I to pewnie będzie te przypinki. O, tak to wygląda. Ja to postaram się teraz tutaj odkręcić, tak? W taki sposób to chyba działa. To jest zabezpieczenie raczej. Mhm. Odkręcamy sobie. O, wystarczy ściągnąć. I tak to się prezentuje. W sumie oczekiwałem czegoś więcej. Jakiegoś liściku chociaż. No i jest takie dosyć, dosyć, dosyć. Wygląda solidnie. I mamy te tutaj możliwość przyczepienia tego po prostu do na przykład, no, albo do jakiegoś ubrania, albo do plecaka, albo do kaszkietówki, jeśli mamy, i generalnie coś takiego. Generalnie ja się bardzo cieszę, przepraszam, że tyle mówię razy generalnie, ale miałem już, już myślałem, że po prostu ta przypinka nie przyjdzie. Wygląda całkiem nieźle, co prawda niekoniecznie się dobrze zoomuje tutaj w kamerce, bo wygląda, jakby miała wyblaknięte kolory, aczkolwiek musicie mi uwierzyć, że wygląda naprawdę dobrze. Jeszcze spróbuję poprawić te kolory. Ok, słuchajcie, wygląda identycznie tak jak na tamtym obrazku, który po prostu promował ten znaczek Króla Burzy. Myślę, że dosyć fajna gratka dla fanów ratowania świata, jak też samego Fortnite'a. Prosto z Kalifornii, prosto od Epic Games. Może tego też nie widać tutaj, ale takie fajne, poprawione boki ma. No i wygląda całkiem nieźle. Ja sobie to zostawię. Jeszcze nie wiem, czy będę tego używał, czy po prostu zostawię sobie to na pamiątkę, czy kiedyś oddam wam w giveawayu. W każdym bądź razie chciałem wam pokazać, jak to wygląda. No i tyle z mojej strony to wszystko. Jeśli taki materiał wam się podobał, zostawcie łapę w górę, słuchajcie. Możecie zostawić suba z dzwonem, jeśli jeszcze tego nie robicie. Oczywiście zapraszam was do e, używania mojego kodu w sklepie themisterace. Z mojej strony to wszystko, także trzymajcie się ciepło. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć, cześć!